Stanisław Srokowski. Tłuste koty, czyli Parlament Zwierząt.
Mowa premiera. Odcinek 23. Moi drodzy, zaczął załgany gniot, a głośniki porozstawiane po całej okolicy niosły jego głos w głąb lasu. Moi drodzy, powtórzył, zaczynamy się organizować jako nowa, wspaniała wspólnota leśna. Nasi wysłannicy z całego świata dostarczyli nam wystarczająco dużo dowodów, by wiedzieć, co jest dobre, a co złe. I wybieramy, rzecz jasna, to, co jest dobre. A co jest dobre? To, co nam służy. I to będzie główny cel mojego rządu. Pragnę zapewnić bezpieczeństwo naszemu gatunkowi. To najważniejsze, bezpieczeństwo. Uniósł wysoko głowę i powtórzył: bezpieczeństwo. Zdajemy bowiem sobie sprawę, jak wiele ofiar ponieśli nasi dziadkowie i pradziadowie przed wiekami i nie tak dawno. Westchnął i ciągnął dalej. I nadal nasz gatunek ponosi ofiary, wołał. Człowiek odebrał i ciągle odbiera nam nasze ziemię, lasy, pola, góry. Odbiera nam nasze rzeki, jeziora i morza. Zatruwa i degraduje fundamenty naszej egzystencji. O tym już wielokrotnie na różnych naszych gremiach mówiliśmy i buntowaliśmy się przeciwko człowiekowi. I nadal będziemy się buntować. Dobrze słyszycie. Będziemy się buntować. A mój rząd zadba, by każde zwierzę, nawet to najmniejsze, najmniej widoczne, czuło się bezpiecznie.
Nawet taki płaz jak ja, malutka żaba? Spytała żaba. Tak, nawet taki płaz jak ty, malutka żaba, potwierdził załgany gniot. Nawet ty masz czuć się bezpieczna, z uśmiechem odrzekł. Nawet mysz polna, trzmiel, motyl i mrówka mają się czuć bezpiecznie, dodał. Ojej, jak fajnie, krzyknęła żaba. A jak powstrzymasz polowania na nas? Spytał jeleń. Na nasze poroża. I na nas, dołączył zając. I na nas, krzyknął borsuk. I wtedy zareagował krzywy ryj. Przepraszam, panie premierze, ale pragnę zwrócić uwagę, że dyskusja odbędzie się po orędziu pana premiera, nie teraz. Proszę więc powstrzymać się od uwag w trakcie wygłaszania przemówienia. Żaba, która wcześniej skoczyła do przodu, zastygła na miejscu. To ograniczanie wolności! Włączył się wilk. Ledwo zaczęliśmy się organizować, a już dławicie nasze swobody! Rzucił w stronę krzywego ryja i dodał. Nie pozwolę, by mi zamykano pysk! Krzyknął. Moi drodzy, odezwał się załgany gniot. Ja rozumiem, że każdy ceni swoją wolność, ale jak jesteśmy wspólnotą, a jesteśmy przecież, to powinniśmy uszanować siebie nawzajem. Czyż nie tak? Tak! Natychmiast zgodziła się frakcja mrówek. Tak! Zgodziła się część frakcji krzywego ryja. Tak! Po części przyklasnęła grupa szczurów krwawego zęba. Posłowie zaś zimnego smoka popatrywali na swojego przywódcę, który tylko obserwował to nagłe zderzenie racji, ale nie reagował na nie. Jego posłowie siedzieli z otwartymi pyskami, gotowi do szturmu, jeśli tylko przywódca da znak. Ale nie dawał. Wyraźnie coś knuł, lecz nikt jeszcze nie wiedział co.
Nie schodził mu tylko z pyska chytry uśmieszek, może nie tak chytry, jakim charakteryzowali się załgany gniot i krzywy ryj, ale wystarczająco chytry, by można było go podejrzewać o jakieś niecne zamiary. Z boku przyglądała mu się intensywnie niewielka, ale bardzo radykalna koalicja zwierzęcych muszkieterów, ostrego pazura, świrniętego świra i małego zbója, jak już wiadomo, zwana Dobrą Drogą. Ten osobliwy triumwirat wciąż trzeszczał w szwach, jednak trzymał się, nie pękał i nie rozłamywał na części w obawie, że każda część osobno całkowicie straci swoje znaczenie. W obecnej sytuacji znalazła się trochę na marginesie, stając się wraz z frakcją Zimnego Smoka blokiem partii opozycyjnych. To też przywódcy Dobrej Drogi podpatrywali, jak się zachowuje Zimny Smok, bowiem zdawało im się, że razem z Zimnym Smokiem mogą jeszcze coś w parlamencie ugrać, choć prawdę mówiąc, pogardzali w takim samym stopniu Zimnym Smokiem, jak i załganym gniotem i krzywym ryjem, a całkowicie się dystansowali do dwóch kanapowych partyjek, czyli do ugrupowania szczurów, zwanego, jak pamiętamy, Podziemną Strażą, i do jego dwóch wodzów, Krwawego Zęba i Zboczonego Pyska. Jak wiadomo, tego ostatniego zwolennika mieszania gatunków i łączenia tych samych płci, czyli knura z knurem, lisa z lisem i kury z kurą. A poza tym utrzymywali chłodne stosunki także z grupką węży zwaną Syczącą Nadzieją i dość prymitywnym, choć na pierwszy rzut oka przyjemnym i kulturalnym prezesem Twardym Orzechem. Frakcja trzech muszkieterów chlubiła się dużą niezależnością i, jak sami o sobie publicznie mówili, moralną czystością, ponieważ brzydziła ich plotka, insynuacja i zła wola. Rzecz jasna, po cichu, w tajemnicy, także rozsiewała wygodne dla niej same plotki i insynuacje. Frakcja Dobrej Drogi spokojnie, bez pośpiechu wyczekiwała więc na rozwój wypadków, zerkając uważnie na Zimnego Smoka.
A zimny smok ciągle milczał, lekko zagryzając wargi. Dlatego też być może i posłowie dobrej drogi, nie otrzymawszy wyraźnego sygnału, by ruszyć do boju, trwali wciąż w oczekiwaniu. Aż po pewnym czasie mały zbój, nie doczekawszy się zdecydowanej postawy wodza największej opozycyjnej partii, machnął lekceważąco łapą i koalicja wilków pospuszczała głowy, dając do zrozumienia, że czeka na swój czas. Krzywy ryj, widząc, iż sytuacja się nieco uspokoiła, dał znak premierowi, by kontynuował wystąpienie. Panie premierze, czekamy na pana słowa, powiedział. A prawdę mówiąc, to czekał na pierwsze potknięcie premiera, obserwując go bacznie z góry i narzekając w myślach, że musi znosić takie psychiczne obciążenia. Załgany gniot machnął ogonem i ciągnął przemówienie. Jak wiecie, mówił, ja lubię sytuacje czyste i jasne. On lubi sytuacje czyste i jasne. Marszałka aż zatkało. On! Wytrzeszczył oczy na premiera. On! Największy blager i krętacz w dziejach lasu. Nie mógł mu darować, że zdobył znacznie więcej głosów w wyborach parlamentarnych niż on sam. Krzywy ryj. I że znacznie więcej podpatrzył sztuczek wyborczych u człowieka niż także on sam.